Cześć, nazywam się Piotr Nowak. W filmie Futro z misia gram postać kuzyna. No jesteśmy w hotelu Kasprowy. Ogromny hotel. Mamy piękny widok na, na Zakopane, na Giewont i to jest, to jest genialne. Jesteśmy tu bardzo dobrze przyjęci. Obsługa jest dla nas bardzo miła, naprawdę czujemy się tu gwiazdami w tym miejscu. Jak będzie kiedyś okazja, to po prostu przyjadę tu już prywatnie z dziećmi. Jest tu fajnie.